W połowie XVII wieku opery Monteverdiego i innych naśladujących go włoskich kompozytorów rozpowszechniły się w całych Włoszech i wreszcie Europy. Nie dawało się uciec od opery. Była wszędzie i każde szanujące się miasto czy dwór arystokratyczny dojrzewał prędzej czy później do wybudowania przynajmniej jednego teatru operowego. No, bogacze lubili się popisywać posiadaniem dwóch lub trzech, zupełnie tak samo jak to się dzisiaj robi z samochodami. Późny XVII wiek i początek XVIII był okresem, który jeden z historyków nazywa najpełniejszym rozkwitem włoskiej opery barokowej. Rozkwitali także, przynajmniej wokalnie, choć na innym polu raczej nie, śpiewacy charakterystyczni dla tego okresu, można by nawet powiedzieć jedyni w swoim rodzaju, znani jako castrato. Kastrat zawdzięczał swój głos dość drastycznemu zabiegowi chirurgicznemu, mianowicie temu, co jeden z pisarzy oględnie nazywa jedyną złą stroną kastracji. Reprezentuje on krańcowy przykład stawiania sztuki wyżej od zdrowego rozsądku. We Włoszech trzeba było w owych czasach mieć się na baczności, będąc chłopcem o pięknym głosie. Jeśli nie uważałeś, mogło się okazać, że ktoś w stosunku do twojej muzycznej przyszłości ma plany, które nie całkiem muszą ci się podobać, a nie dano by ci co do nich wielkiego wyboru. Praktyka ta trwała w ciągu następnego stulecia i rozprzestrzeniła się na inne części Europy. W Wiedniu, jako młody chłopiec, Haydn był jednym z kandydatów do tej operacji, zanim nie wkroczył jego ojciec i nie położył temu pomysłowi kresu. Możemy się domyślać, że sam Haydn też nie był nim specjalnie podekscytowany. Pojawienie się kastratów jest tematem, na który raczej trudno rozmawiać w eleganckim towarzystwie. Nie można go jednak uniknąć w żadnej poważnej rozprawie o historii opery. Stało się to prawdopodobnie przypadkiem.
Ktoś przez nieuwagę, przepraszam za żart, ktoś przez nieuwagę wszedł na przykład na grabie, ale w jakiś sposób odkryto, że wykastrowani chłopcy mogą rozwinąć się w niezwykłych dorosłych śpiewaków, posiadających głosy łączące jasność i czystość ich głosów chłopięcych z siłą mięśni i płuc dorosłego mężczyzny. Kastraci byli znani także pod innymi, bardziej eufemistycznymi określeniami, takimi jak muzici lub czasem evirati, co po włosku oznacza przetrzebiony, osłabiony. Za plecami ludzie nazywali ich nieco gorzej. Chociaż eunuchowie różnego rodzaju istnieli przez cały czas, dopiero w XVII wieku stali się popularni w kręgach muzycznych. Pierwszymi znanymi kastratami byli Pietro Paolo Folignatio i Girolamo Rossini, których przyjęto do chóru papieskiego w Rzymie w 1599 roku. Nawiasem mówiąc, nie jestem pewna, czy ów Girolamo Rossini jest w jakiś sposób spokrewniony z późniejszym kompozytorem operowym Gioacchino Rossinim, ale jeśli tak, to raczej nie w prostej linii. Watykan przejawiał pełen zastanawiającej hipokryzji stosunek do kastratów. Oficjalnie kastracja była zakazana i każdy przyłapany na jej wykonywaniu podlegał ekskomunice. Gdybyście Państwo nad tym się zastanawiali, medyczna nazwa operacji kompletnego usunięcia gruczołów płciowych brzmiała obustronna orchidektomia albo orchidektomia, czy czasem orchektomia. Jednak nieoficjalnie większość kościelnych, przepraszam za wyrażenie, grubych ryb, wliczając paru papieży, była wielkimi fanami opery i nic nie sprawiało im większej frajdy, jak słuchanie kastratów stroszących swoje piórka, czy to, co z nich pozostało. Poza tym potrzebny był stały dopływ kastratów do chórów kościelnych. Kościelni dostojnicy sami byli sobie winni, tkwili bowiem w idiotycznym przekonaniu, że kobietom nie wolno pozwolić śpiewać w kościele. Przymykano więc oko na całą tę straszliwą skądinąd praktykę. Powiadano, że chłopcy byli ofiarami nieszczęśliwych wypadków w gospodarstwie, wspomniałam już żartobliwie o grabiach, albo dostali świnki w nieodpowiednim wieku, czy coś w tym rodzaju. O pewnym kastracie mówiono w 1801 roku, że został zaatakowany przez świnie. No, kto wie, może i tak było.
Kobietom pozwolono wreszcie śpiewać na scenie operowej, ale kastraci nadal dominowali w tej dziedzinie. Sytuacja stała się tak nonsensowna, że w końcu pewna młoda śpiewaczka, Teresa Lanti Palesi, by zrobić karierę, spędziła kilka lat przebrana za kastrata Bellino. No to już szczyt wszystkiego, przyznają Państwo. Kobieta udająca mężczyznę, który śpiewa jak kobieta. Od 1760 roku, no czy coś koło tego, kontynuowała owa pani, pan, karierę jako kobieta, no już szczęśliwie pod własnym nazwiskiem. A skąd to wiemy? Ano stąd. Casanova pisze o niej w swoich pamiętnikach. Była jedną z jego licznych dam serca. W każdym razie pod koniec XVII wieku praktyka produkowania kastratów wymknęła się spod kontroli. Szacuje się, że do połowy XVIII wieku pod nóż poszło około 4000 chłopców. W latach 1780 w samym Rzymie było ich ponad 200, nie wspominając już o innych wielkich ośrodkach muzycznych Włoch. Ocenia się, że w XVIII wieku prawie 70% wszystkich męskich śpiewaków operowych było kastratami. Zdarzało się bardzo dużo wypadków w gospodarstwie. Najgorsze, że była to jedna wielka loteria. Tylko niewielka część wykastrowanych wyrastała na pierwszorzędnych śpiewaków. Inni zostawali w najlepszym razie przeciętnymi, a z niektórych nie było żadnego pożytku. Można powiedzieć, że nie do tego byli skrojeni. Stało się zatem kłopotliwym problemem, co robić z niezdolnymi. Wielu z nich pozwolono wstąpić do stanu kapłańskiego, chociaż Kościół musiał w tym celu nagiąć nieco własne zasady. Nawiasem mówiąc, Anglia nie przyjęła tej mody, stwierdzając, że Anglicy są o wiele bardziej cywilizowani, by dopuścić kastrację w swoim kraju. Nie byli jednak na tyle cywilizowani, by nie dopuścić do importu paru włoskich kastratów, którzy dodali dreszczyku sensacji przedstawieniom operowym. Francuzi całkowicie nie aprobowali tego procederu. Zamiast tego w swojej muzyce kościelnej, podobnie jak w operze, Anglicy i Francuzi powierzali wysokie męskie partie kontratenorom, uzyskującym wysokie głosy dzięki ćwiczeniom, nie chirurgii. No, jest to z pewnością o wiele mniej bolesne.
Ludzie niezorientowani myślą czasem, że kastraci i kontratenorzy to to samo. Istnieje jednak między nimi wielka różnica. W XVII-wiecznej i XVIII-wiecznej Europie krążyła pogłoska, że kastraci nie potrafili wymawiać litery R. Czym to było spowodowane? To znaczy, no, łatwo się domyśleć, czym, no ale jakby dowodu na to nijakiego nie ma. Dociekano, gdzie znajduje się miejsce, w którym najczęściej chłopcy przysposabiani są do śpiewu przez kastrację, no ale nie dało się zdobyć pewnych, rzetelnych informacji. W Mediolanie powiadano, że odbywa się to w Wenecji, w Wenecji, że w Bolonii, a w Bolonii faktowi temu zaprzeczano i kierowano zaciekawionych do Florencji, z Florencji do Rzymu, a z Rzymu odsyłano do Neapolu. Operacja ta była z pewnością sprzeczna z prawem we wszystkich tych miejscach, tak jak sprzeczna jest z naturą. Wszyscy Włosi prawdopodobnie bardzo się tego wstydzili, odsyłając zaciekawionych z jednej prowincji do drugiej, by dowiedzieć się czegokolwiek o kastratach. Można by to nazwać XVII-wiecznym odpowiednikiem syndromu byle nie na moim podwórku. Wbrew oficjalnej ambiwalencji pozostaje faktem, że kastraci stali się najważniejszymi śpiewakami opery barokowej. Tłumy drżały na dźwięk ich głosów, kobiety mdlały i musiały być wynoszone z teatru. Jeden Bóg, jeden Farinelli! Krzyknęła pewna rozentuzjazmowana Angielka w czasie londyńskiego debiutu tego śpiewaka w 1734 roku. Kobiety, co prawda, miały prawo mdleć. Wbrew powszechnemu przekonaniu wielu kastratów, z wyjątkiem może tych, którzy zostali zaatakowani przez świnie, pozostawało sprawnych miłośnie. Operacja, która zapewniała im głos, zostawiała nietkniętą resztkę jestestwa. Fakt, że kastraci nie mogli mieć dzieci, czynił ich jeszcze bardziej atrakcyjnymi miłośnikami. Gaetano Majorano, kastrat znany jako Caffarelli, mając romans z pewną rzymską szlachcianką, o mały włos nie został schwytany przez jej męża. Przez całą noc ukrywał się w nieużywanej cysternie. Okropnie się przeziębił, No i przepraszam, dobrze mu tak. Jego kochanka musiała wynająć ochroniarzy, których zadaniem było bronienie go przed ludźmi wynajętymi z kolei przez jej męża, żeby go zabić. Caffarelli dał sobie wreszcie spokój i uciekł do Wenecji. Kastrat Consolino znalazł sprytniejsze rozwiązanie. Przez długi czas romansował z kobietą, której mąż niczego się nie domyślał. Consolino przychodził do jej domu ubrany w jeden ze swoich szykownych scenicznych kostiumów i małżonek był przekonany, że to jedna z eleganckich przyjaciółek żony przyszła z wizytą. Najlepsi kastraci byli w swoich czasach sławni jak żadna dzisiejsza gwiazda rocka. Mieli stronników i uwielbiających ich fanów, żyli jak książęta i żądali śmiesznie wysokich sum za swoje produkcje. Brzmi znajomo, prawda? Niektórzy z nich byli tak zarozumiali, że trudno to sobie wyobrazić. Stali w swoim przekonaniu ponad wszelką konkurencją. Luigi Marchesi na przykład upierał się, że musi w każdej operze pojawiać się po raz pierwszy, zjeżdżając konno ze wzgórza. Nie było istotne, czy w operze przewidziano w ogóle jakieś konie i wzgórza. Jeśli chciało się mieć Marchesiego, trzeba było mu dać jego konia i wzgórze. Inaczej nie śpiewał. Trzymając miecz, tarczę i lance, ubrany w hełm z piórami przynajmniej metrowej długości, Marchesi odgrywał swoje wielkie wejście, śpiewając jedną ze swoich ulubionych arii, zazwyczaj Mia speranza, io pur vorrei, napisaną specjalnie dla niego przez Giuseppe Sartiego. Dodam przy okazji tej sympatycznej, że wielu śpiewaków miało takie właśnie swoje ulubione kawałki, nazwijmy to współcześnie, które stały się znane jako arie di baule, czyli arie z kufra, ponieważ wozili je z przedstawienia na przedstawienie. Caffarelli był niewiele lepszy. Pewnego razu wtrącono go do więzienia za, jak mówi oficjalny raport, przeszkadzanie innym wykonawcom, granie w sposób graniczący z lubieżnością wobec jednej ze śpiewaczek, rozmawianie z widzami w lożach i odmawianie śpiewania ansambli z innymi. Prawdopodobnie najsławniejszym z kastratów był Carlo Broschi, znany jako Farinelli. Większość kastratów przyjmowała pseudonimy i najsłynniejsi, w tym Farinelli, Caffarelli, Siface, Senesino i Nicolini, byli znani tylko pod tymi niepełnymi imionami, które w jakiś sposób wydają się odpowiednie. Farinelli studiował w Neapolu u słynnego nauczyciela nazwiskiem Nicola Porpora i występował w wielu jego operach. Można sobie połamać język, spróbujcie Państwo powiedzieć szybko opery Porpory. Ile razy zdołają Państwo.
Głos Farinellego był bardzo ceniony za czystość, piękną barwę dźwięku i ruchliwość. Ale nie na każdym robił aż takie wrażenie. Niemiecki kompozytor i flecista Johann Joachim Quantz uważał jego grę za zbyt sztywną. Po ponad 15-letniej pełnej sukcesów karierze, z tym się również wiązało doprowadzanie Angielek do omdlenia, Farinelli, mając zaledwie 32 lata, wyjechał do Hiszpanii, gdzie w ciągu następnej dekady zajmował się wieloma różnymi rzeczami, a śpiewanie dla króla hiszpańskiego Filipa V było tylko jedną z nich. Filip, jak się wydaje, padł w okropną depresję. Przestał się golić i miał zwyczaj snuć się przez cały dzień w szlafroku. Zaczęło się to stawać kłopotliwe, więc królowa Elżbieta, jego żona, nakłoniła Farinellego do zaśpiewania prywatnego koncertu dla jego królewskiej wysokości. To, jak się zdaje, zadziałało. Filip zgodził się golić, ubierał się i tak dalej. Znowu wyglądał po ludzku, żeby nie rzec po królewsku. Królewskie, dziś nazywamy to chałturki. Chałturki Farinellego stały się regularnymi nocnymi przedstawieniami. Jeśli wierzyć doniesieniom, śpiewał co noc te same 4 arie przez prawie 10 lat. Mogą Państwo w to wierzyć. Ja wolę myśleć, że przynajmniej co jakiś czas wtrącał coś nowego dla urozmaicenia. Farinelli zajmował się też innymi sprawami, importując węgierskie konie dla królewskich stajni, projektując na nowo Królewski Teatr Operowy dla wystawiania pełnych przepychu przedstawień i zmieniając bieg rzeki. Niektórzy mawiają, co wart jest śpiewak, jeśli nie umie zmienić biegu rzeki. Filip umarł w 1746 roku i został zastąpiony przez Ferdynanda VI, któremu Farinelli służył, póki w roku 1759 nie poszedł on za przykładem swego poprzednika, czyli zmarło się niebodze. Nowy król Karol III nie troszczył się zbytnio o kastratów i zdymisjonował Farinellego, a ów przeniósł się do willi w Bolonii, gdzie w luksusie spędził ostatnie lata życia. W tym czasie kastraci stracili swoją uprzywilejowaną pozycję ulubionego głosu operowego, choć przez następne lata paru jeszcze występowało. Mozart pisał role operowe dla kastrata, w tym w Łaskawości Tytusa La Clemenza di Tito. Co ciekawe, bohater nazywał się Sextus.
Robili to także Rossini i Meyerbeer. Nawet Wagner myślał o przeniesieniu roli Klingsora w Parsifalu na głos kastrata. No, teraz mogłoby być to ciekawe. Może to być dzisiaj trudne do zrozumienia, ale kastraci swoją muzyczną ekspresją rzeczywiście robili ogromne wrażenie. XIX-wieczny historyk muzyki Enrico Panzacchi tak pisał. Co za śpiew! Wyobraźcie sobie głos łączący słodycz fletu i pełną żywości łagodność ludzkiej krtani. Głos, który skacze i skacze, lekko i spontanicznie, jak skowronek frunący przez powietrze, upojony swym lotem. I kiedy wydaje się, że głos osiągnął już najwyższe szczyty, on zaczyna znowu, skacząc i skacząc, ciągle z jednakową lekkością i jednakową spontanicznością, bez najmniejszej oznaki forsowania czy... Wystarczy, szanowni państwo. Od tych skoków kręci mi się już w głowie. Zostawmy Panzacchiego i przenieśmy się do czegoś bardziej przyziemnego. Ale o tym w następnym odcinku. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.